Всім привіт! Сьогодні я буду розпаковувати то, що я купила, тож зачинаємо. З першого всього ми будемо відкривати таку сумочку суму Тож, відкриваємо. O, chyba nożny ci. Tak, dobra, je. Yeah. O, tutaj jest troszeczkę szafki dla e, tych, co popatrzyłabym dwa razy po ciemno. O, zaraz jeszcze je oś takie. Tutaj je takie. To, nie to znam znaczy wam powiedzieć, no, ale tutaj ja mam piosenkę no Angel. Ja po no, prostu kocha. Potem jest taka sukienka. Ciała w takim rodzaju też. Ciekawe, wczu... No tak ona w środku wygląda, A ta jaka Też No i taka. Ja dla mają tak, bo bo to akurat to już... ...wszystko repakowujemy, bo Pomada, ta taka pomada, czerwona pomada, widobany. Musimy pomady, do pomady. No dobra. Na pomady może być to ostre. Ja mam stylki pomad. Przepraszam. Możemy sobie stylki wyobrazić. i to jest taka szczelka. Riffse. Mają jeszcze dwie ostatnie. Pierwsza, bliższa, trochę mniejsza. tak. E, mają taki puder. znowu tutaj pomalam na ciut i może wypuszczę takiej. Okay. I jest taka i taka. Mhm. To szpakujemy. Але не знаю, чи це буде добре по мене тут ставити всі помади. Тут ще мають бути інші, чи щось. По мою багато, значить... Ще я зарікала, оце таке моя морське. Свіна уїздя. Якщо це в поїздці. Тож... Trzeba Wam mi A jak wyje w Polsce, to był tyzmatem. Przez co ja się w Polsce. No dobra. Ja Wam pokażę w sin mojej pomatki. Albo nie. Hej, but. <gry> nie pokażę. E, bo to będzie stóp no tak. Jak Szał wy nabył że to 20 like na to wideo to ja wam wszystko pokazać co ja mam tam jakie pomadki ja mam Так, то що більше я не подумаю. тобто Майбу тут. Ну це рішень. Так, що тут можна спакувати? Таку сумочку. Що можна спакувати? Добре, подумала я і можна так ці спакувати такі. Można pomady spakować, ale nie bo to jest za dobre. To jest za dobre tu? Chcę pidewać tu. O, idealną jest widzicie. To widzicie. Idealnie jest to jest. O, to jest. To jest. O, to jest. Abo się tak można postawić. A nie, bo będę wychodzi. Można tak. А, ні, ще, ні, Ось так буде неліпше. Але це буде потім. Mm. Ой. Тож тут ми поставимо ну, матки я вже подумала. І не знаю, що. Так, поскладаємо, а не поставимо. Так, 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 так. Ну так, да, да, ну вважно. Що це було? Mm, то, Ось Już tak jak się spakowała. Zmieścić to, to wszystko i jeszcze coś można postawić. Ale to może być. Bo jeszcze tutaj mamy miejsce. Tutaj jest miejsce też znamy. Na pewno, że znamy, że to postawimy tutaj. Bo tutaj to nie pasuje. Что ж, можна поставити тут. Не знаю, може цього не буде. Тільки буде що синька? А ну не. Бо тут ми спакуємо ті всі речі. Так, ще ось це надаємо. Потім оста. Мы ще вам показуємо. Я ще вам показувати. Тепер ось це. Ось це. Ну і ось це, але буде Тосує. Тут теж не буду ми ставити пруд. Mm -mm. Хоче ну не можна. Так то всі ці речі я запроваджені, тож тепер ставимо в ту сумочку нашу. Перше ось це.

Половина відрізалась, половина залишилась. І ще тут. О, є. Так, ну і так це буде виглядати. Я ще не заступинула. Po znają, nie znam, co ja tam żółty co tak to będzie wyglądać. Po nie doszło. Ja już zasyp... doszły o tak. No i teraz ty, tak. Tak sobie O tak. i oś, tak. sumaczka gotowa. Teraz idziemy do na nas do następnej rzeczy. czyli do czego? Takich pisak. Skazuję. E, ich ja nie hmm. znam, gdzie Ale do pewnego. Teraz osta Duże fajne burza. Dla manu, mnie ona pasuje i... Tak się uschowali nawet. tak. Toż mi się. Dziki też Tak Co? tak Zaraz pokażę wam jak to e wygląda. No i, ...o tak, to e wygląda. Toż, to tak wyglądało. Toż, powiem wam od razu, że. To jeszcze raz mówię, że na 20 lajków like ja wam pokazuję moją kosmetykę. E, albo na 20 lajków, like albo na 20 przeglądów. Like albo na, like na i to, i to. E, Komentarze też może być 20. Toż... Маю uh, надію, що вам сподобалось. І всім па-па!